Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
No ano widzowie Rise of Kingdoms, jak ostatnio widzieliście, pojawiła się informacja o nowej aktualizacji. O aktualizacji, której wam mówiłem, że za niedługo będzie. Zresztą rozmawialiśmy o aktualizacji 1.1.02 przy dev feedbackach. Rozmawialiśmy o tym, co tam się może podziać, co mogą nowego wprowadzić. Wiedzieliśmy o tym, że wprowadzą nam forty, gdzie będziemy mogli wyszukiwać forty po mapie. Będzie to mega ułatwienia, nie ukrywam, mega ułatwienia, bardzo dobra sprawa, że Rise of Kingdoms coś takiego wypuszcza, więc no, jedna z tych tutaj podpunktów już wam zaspoilerowałem, no ale to moim zdaniem jest bardzo fajna opcja. Ogólnie aktualizacja świąteczna wyjdzie 18 grudnia o 6 UTC. Parę rzeczy nowych będziemy mieli już po aktualizacji. Przypuszczam, że cały event świąteczny gdzieś się pojawi tam tydzień po, czy gdzieś pewnie w święta, tak mi się zdaje, że to albo troszeczkę przed świętami się to wszystko pojawi. Więc no, przygotujcie swoje pakieciki albo fluxy, jeżeli macie, no bo nie oszukujmy się, będzie tam na co wydawać, przypuszczam. Jest parę fajnych wydarzeń, więc mi się zdaje, że wam się spodoba. Oczywiście 18 grudnia 6 UTC, czyli na nasz czas 7 UTC, 3 godzinki przerwy, czyli będziemy gdzieś koło 10 UTC, przepraszam, 10 rano, czy 9 UTC mogli się już zalogować do gry. Seria wydarzeń bożonarodzeniowych, gdy zbliża się duch słodkich świąt, piernikowych ludzików niesie ciepłe błogosławieństwa każdemu zarządcy. Czeka na ciebie kolejna magiczna okoliczność wydarzeń. Cukierkowe starcie z lukrową polewą, jako zbroją nasz mały piernikowy ludzik wyrusza na wspaniałą ekspedycję. Okej. I tego w ogóle nie wiem, co to będzie. Coś nowego albo brali słowa jakoś to inaczej. Chyba że będziemy coś tam wyszukiwać. Ciężko mi jest powiedzieć. Inwazja barbarzyńców odeprze ataki, by odzyskać towar należący do Rady Handlu. Ło, to przy KVK technologii nie zrobić tego na maksa, no to będzie... Ostatnio zrobiłem jedyneczkę, ale też byłem na 3.080, jak był ten. Ta eskorta. Podczas automatycznych działań pokojowych inwazje nie zostaną uruchomione, zamiast tego zostaną one dodane do kolejki z oznaczeniem do aktywacji. Możesz je rozpocząć w dowolnym momencie ze strony wydarzenia. Okej, to fajnie. Fortuna rybaka, wyciągnij skrzynkę ze sprzętem wędkarskim. To jest bardzo prosty evencior, bardzo fajny, przyjemny. Można tam pozdobywać się troszeczkę kamyków, można pozdobywać trochę formacji. No i też tam, jak dobrze pamiętam, materiały? Tak, materiały. Targ melonowy, wracają melony, przygotujcie farmy, meloniki wracają, będzie co robić przez święta, melony, czajnik, no akurat idealne Idealna pozycja. Jeżeli ktoś nie wie, jak meloniki zrobić, a macie parę farm, zróbcie sobie oddzielny czat, tak jak ja mam. Tam sobie wysyłajcie melony, tam sobie wymieniajcie melony, jeżeli macie tam oczywiście jakieś duże możliwości wymiany lub też będziecie mieli na straganie fajną ilość monet za otrzymane melony. Więc ja tak robię, a jak sobie majna, jakby tak powiedzieć, zawsze nafaszeruję tymi monetami, no to potem wrzucam w obieg na królewski czat i niech się dzieje. Ulepszono rozrywkę podczas wykonywania kolejnych wizyt w miastach sojuszników, zbiorczych wymiany w sklepie podczas wydarzeń targ melonowy. O, no to zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jakie będą nagrody. Szkolenie wojskowe, kapitan Lotar powraca, by rozpalić świąteczną atmosferę dzięki starej dobrej bijatyce. Lotar, czyli jeżeli pamiętacie, wybieramy umiejętności, bijemy się. Już chyba nie, jak dobrze pamiętam, chyba już nie działa na Lotara to, co przedtem nagrywałem, czyli bufowanie go. Z tego co pamiętam, to chyba już po ostatnim zostało to znerfione, ciężko to zrobić. No tutaj najlepsi będą to cisnąć. Ja przypuszczam, że tutaj ja sprawdzę to GG z Achillesem, jak se radzi, bo to chyba w tym momencie najbardziej taki jest najmocniejszy marsz do tego wydarzenia, ale może Huo z Newskim albo z Arturem też sprawdzę. Nie, z Huo z Arturem. Zobaczymy, no Gear będzie trzeba tam, Deltę mam bardzo mocną, więc chciałem właśnie to GG z Achillesem zrobić, bo mam nadzieję, że tu to wykręcę coś fajnego. Zobaczymy. Szczyt potęgi, zdobądź siłę, odbierz zupełnie nowy motyw miasta. Motyw miasta prezentowany w tym szczycie potęgi wymaga 8 oznak szczytu. Kawaleria. Będziecie pewnie mieli za niedługo pokazane, jak wygląda zenit kawalerii bez fejków. Kawalerskie specjały, kowalskie specjały, przepraszam, by podziękować Ci za zakupy, Kuźnia organizuje specjalną promocję. Kurde, co to może być? Bo powiem wam szczerze, że ostatnio mieliśmy młotki. Teraz Kuźnia wydaje jakieś specjalne promocje. Ciężko mi jest, nie pamiętam centralnie tego eventu. Znowu chyba mi wyleciało z głowy, no ale zobaczymy, co będzie. Pewnie jakieś kolejne oczywiście pay to win, więc powraca mnożnik pierwszego zakupu w sklepie z klejnotami. O. Gracze, którzy zalogują się podczas wydarzenia, mogą ponownie skorzystać z korzyści mnożnika pierwszego zakupu. Przewiduje się to wydarzenie rozpocznie się 1 stycznia 2026 roku i potrwa 7 dni. Okej. Dostępne tylko dla którzy logują się podczas wydarzenia, nie łączą się z wykorzystaniem mnożnika pierwszego zakupu. Powraca mnożnik pierwszego zakupu w sklepie z klejnotami. Muszę to zobaczyć, bo ciężko mi powiedzieć. Jeżeli wiecie, to dajcie w komentarzach informację, bo to jest ciekawe, nie? Ciężko mi jest odpowiedzieć na to, co to dokładnie był mnożnik pierwszego zakupu. Co to było?
Nie wiem, centralnie nie mam żadnego pojęcia, co to będzie. Ale 1 stycznia to wyjdzie. Prawdopodobnie. Zmiany w Zaginionym Królestwie i sezonie podbojów. Zoptymalizowano opowieści pieśni Troi, naprawiono zasady konia trojańskiego. Nowy koń trojański rozpocznie budowę fortecy bojowników dopiero po zniszczeniu lub rozmontowaniu istniejącego konia lub końskiego fortu. Naprawiono problem z wyświetlaniem związany z wyposażeniem Achillesa w artefakt Herb Nike. Umiejętności śpiewaj w ogniach Achillesa, gdy atak jednostki kawalerii jest przekształcony w atak wszystkich jednostek, interfejs dowódcy będzie teraz poprawnie wyświetlał zmodyfikowaną wartość zmiany związaną tylko z wyświetlaniem. Rzeczywiste efekty pozostają bez zmian. Aha, okej. Dostosowano technologię kryształu w wybranych opowieściach. Do następnej opowieści zostaną wprowadzone najnowsze technologie kryształu opowieści hymn bohaterów z pierwszej edycji. Ekskluzywna opowieść nie. Poczekajcie. Dostosowano technologię kryształu w wybranych opowieściach. Do następnej opowieści zostaną wprowadzone najnowsze technologie kryształu. Opowieść hymn bohaterów z pierwszej edycji. Ekskluzywna opowieść Władcy Nilu, dostępna przy połączeniu królestw oraz opowieść Niezwyciężony Sojusz i Na ostrzu noża. Te będą wyłącznie w Zaginionych Królestwa, które umożliwia rejestrację po aktualizacji. Czyli jeżeli dobrze rozumiem, ale tu mnie możecie poprawić, jeżeli opowieści zostaną wprowadzone najnowsze technologie kryształu, wprowadzone najnowsze technologie kryształu, do następnej opowieści zostaną wprowadzone najnowsze technologie kryształu, no ale przecież Heroic Anthem ma już te najnowsze technologie. Aha, z pierwszej edycji ekskluzywna opowieść Władcy Nilu. Opowieści chyba z pierwszej edycji. Czyli co, wracamy do starego KVKTH na Heroic Anthem, na Władcy Nilu, na Niezwyciężony Sojusz i na Ostrzu Noża? W sensie chodzi mi o do KVKTH, do pierwszej edycji nowej technologii, czyli jeszcze ta, która nie miała tutaj tego, że jest redukcja, że tam, czekaj, a, że była tylko redukcja, a teraz mamy premię do obrażeń przeciwko łucznikom. Czyżby to chodziło o to, że wracamy do tej pierwotnej akcji? No kurde, nie wiem. To jest, daję wam do opcji w komentarzach, żebyście mogli odpowiedzieć, bo ciekawe to. Nie chce mi się wierzyć, że coś tutaj takiego by zrobili, chociaż z drugiej to jest Lilith. Może uznali, że te KVK nie wymagają tam jakiegoś dodatkowego wsparcia, jeżeli chodzi o dodatkowe obrażenia na łucznikach, piechotę, taczki czy też kawalerię. Dlatego chcą wrócić do tej pierwszej wersji nowej technologii. Nie wiem, zobaczymy. Te zmiany będą zobowiązane wyłącznie w Zaginionych Królestwach, które umożliwia rejestrację po aktualizacji. Aha, czyli po aktualizacji będzie można skorzystać z nowej wersji Pionier. Odblokowano pioniera modyfikacji czasu otwarcia przełęczy w hymnie bohaterów Ogniu Wojny. Żadnego rozdziału kroniki nie można już pominąć. Okej, przełącze będą blokowane 13 godzin po zakończeniu odpowiedniego rozdziału. Okej, bo przedtem to ile było? 12 chyba godzin, nie? Jakoś tak. Czas otwarcia Blokowano pioniera modyfikacji czasu otwarcia przełęczy w hymnie i ogniu. Kroniki.
Aha, to można było, że przez kronikę można było pominąć albo czas przesunąć ze względu na mniejsze budowanie fortów, tak? Jakoś tak to chyba było. Albo budowaliśmy od razu i mieliśmy klasyczny ten czas jakby dla Europy, albo po prostu starali się przeciągnąć niektóre królestwa, żeby to było później te wojny. Może o to chodzi. Przełęcze będą blokowane 13 godzin po zakończeniu odpowiedniego rozdziału, no to to już mówiłem. Zoptymalizowano wybrane wydarzenia w sezonie trzeci Światło i Mrok. O, KVK 3 zostało zaktualizowane. Może nie będzie nudne. Zoptymalizowano wydarzenie wymiany legendarnego dowódcy. By wymienić dowódcę, który jest w trakcie próby, musisz najpierw anulować próbę. Dodano funkcję cofnięcia umożliwiającą jednorazowe anulowanie zmiany za cenę klejnotów. Dodano inne usprawnienia ułatwiające obsługę gry, by znacznie zwiększyć komfort zabawy. Zoptymalizowano wydarzenie zgromadzenia bohaterów. Dowódcy dostępni do werbunku są teraz podzieleni na poziomy. O, i fajnie. Wydawaj punkty, by odblokować następny stopień. Liczba punktów potrzebnych do werbunku dowódcy będzie wzrastać wraz z wzrostem twojego poziomu. Wszystkie postacie na tym samym poziomie wymagają takiej samej liczby punktów. Dodano inne usprawnienia ułatwiające obsługę gry, by zapewnić większy komfort zabawy. Dodano nowy motyw miasta w sklepie sezonu podbojów Pałac Wiatrów. Obrona oddziałów 8%, obrażenia zadawane barwą 5%. Jadwiga, atak jednostek obrężniczych 10%, zdoby... Jadwiga? Okej. <laughs> Atak jednostek obrężniczych 10%, zdobyte TPD dowódcy 5%. Te nowe motywy miasta można wymienić w sklepie sezonach podbojów, które rozpoczęły się po aktualizacji nowej wersji. Każdy motyw wymaga 6 monet. A, no monety, ja myślałem, że to dadzą za te monety sezonu, a nie podboju. To jest waste w tym momencie, to jest w ogóle, to nikt tego nie kupi. To tak niektórzy zbierają na ten z łucznikami, nie? 6 monet, to jest waste, nie? Jak dla mnie to jest total waste. To dalej w tym momencie się opłaca mieć ten motyw miasta, jeżeli ktoś nie ma zenitu, ten pod obrażenia, nie? Ale waste. Nie wiem. No dla mnie waste to jest w tym momencie. Bo 8% obrony. No nie wiem, no fajnie, że dają, ale że za 6 punktów, za 6 monet podbojów ja bym nie wydał, nie? Ja bym zostawił sobie to na gear. Zoptymalizowano funkcję grupy armii sojuszu. Zmniejszono intensywność wizualną kursorów grupy armii na mapie, zmniejszono liczbę kursorów grupy armii wyświetlanych jednocześnie, dodano możliwość przełączania wyświetleń kursorów grupy armii sojuszników i wrogów w ustawieniach walki. O, to dobre, bo czasem jak się to zaspamowało tym złotym, złoto-żółtym, pomarańczowym, <laughs> złoto-żółto-pomarańczowo-czerwonym, to czasem się nie widziało w swoich marszach. Naprawdę tego było bardzo dużo. Fajna opcja, fajna wizualizacja, ale po prostu utrudnia walki. Po aktualizacji wszystkie sojusze uczestniczące w sezonie podboju będą miały dostęp do funkcji grupy armii. Wszystkie sojusze uczestniczące w sezonie podbojów. Aha, czyli nawet jeżeli my ten, to wszystkie będą. Okej. Dodano funkcję importu dla listy bitewnej Zaginionego Królestwa. Prześlij swoją listę bitewną do zespołu narzędzi RoK, by wygenerować specjalny kod, a następnie użyj go w interfejsie domeny Zaginionego Królestwa, by szybko wybrać zarządców uczestniczy w walce. O, okej, fajna opcja.
Dobra, kumam, o co chodzi. Dodaj funkcję importu dla listy, okej. Dobra, rozumiem, o co chodzi. Stosowanie czy to taka jakby lista specjalny koncept, użyj go do importu domeny. Aha, żeby to jakoś rozdzielić. To może chodziło o to, że właśnie rozdzielamy te to tam jakieś liki były, że jakoś porozdzielamy main konta od farm, farm będą grać sobie tam swoje jakby jakieś inne KVK i będzie można i tak przesyłać surowce. Ale okej, no może to o to chodzi, ale fajna, to jest fajna opcja. W sezonie podboju skrzynię celów dnia za osiągnięcie 100 punktów aktywność zawiera teraz klucz suwerena zamiast klucza złotego klucza. Powinno być to i to moim zdaniem. No ale okej, zoptymalizowano zadanie bastionu. Ręczne odświeżenie zadań bastionu ma teraz większą szansę na wyświetlenie innej misji niż wcześniej. Po odświeżeniu zadania prawdopodobieństwo jego ponownego pojawienia się przy przyszłym losowaniu również się zmniejszy. Okej. Po aktualizacji ograniczenia liczby odświeżenia dla zadań bastionu zostanie zwiększone z 5 do 20. Tylko czekajcie, czy to... Czekajcie, czy to... Pytanie, czy jak ja jestem w KVK, czy ja to będę miał? To nie, pewnie to będzie po aktualizacji. O, to pewnie będzie po aktualizacji dopiero, czyli jak ja jestem w KVK, to mnie to nie będzie tyczyć. No ale to jest fajna opcja. Ktoś jak zaczyna potem KVK, no to szybciej po prostu będzie mógł wybrać zadania, wiecie, ze szkoleniem niż zwiększać, niż po prostu tam robi to, co mu da, bo nie każdy chce rolować po 5 razy po x czasu, nie? Ale fajnie, że to wprowadzili. Optymalizacja sterowania udogodnień w walce. Poprawki związane z dowódcami. Naprawiono problem polegający na tym, że umiejętność dowódcy GG zapewniały nieprawidłowe premie do siły. Naprawiono problem z wyświetlaniem informacji o raporcie z bitwy, polegający na tym, że tymczasowe wzmocnienie i osłabienie związane z redukcją obrażeń ataku combo było nieprawidłowo obliczane w kolumnie tymczasowych wzmocnień. Zmiana dotyczy tylko sposób wyświetlenia, rzeczywiście efekty pozostają bez zmian. Czyli on nie dostał nerfa, tylko po prostu w końcu będą pokazywać normalnie to w raportach, też będzie pokazywało, że jego siła jest inna niż na przykład można było porównać z innymi dowódcami. Zoptymalizowano funkcję wszystkich barbarzyńców na mapie. Dodano funkcję wyszukiwania fortu barbarzyńców. Zarządcy mogą lokalizować te obiekty, które są dostępne do ataku za pomocą funkcji wyszukiwania. Dodano funkcję wyszukiwania rabusiów i ich obozów. Podczas wydarzenia dzień poprzedzający krucjatę zarządcy mogą lokalizować rabusiów i ich obozy, które są dostępne do ataku za pomocą funkcji wyszukiwania. Kolejna dobra rzecz ze względu na pre-KVK. Zoptymalizowane automatycznie działające pokojowe podczas... Czekaj, automatyczne działania pokojowe podczas wydarzenia dzień poprzedzający krucjatę. Automatycznie działające działania pokojowe mogą teraz służyć do ataku rabusiów. Okej, spoko, też fajna opcja. Naprawiam problem, w którym liczba martwych jednostek w posiłkach miasta była nieprawidłowo obliczana jako mniejsza niż 50%, gdy wszystkie obrażenia od umiejętności lub odrobnięcia atakują zostały zadane podczas bitwy na miasto. A czy o miasto naprawiono problem w Arce Ozyrysach, królestwach macierzyńskich i zaginionych królestwach, przez których istniała niewielka szansa, że oddziały wzmacniające garnizon nie odbiorą optymalnej trasy do punktu docelowego. Tak, to była prawda, że czasem dziwnie to szło.
Kolejne. Zoptymalizowano tryb gry. Pionier Wiecznej Waśni rozpocznie się wkrótce. Dostanę rozgrywkę na mapie. Pionier będzie się składać z jednej rundy, w której udział wezmą 64 pakiety, a podzielone na 32 drużyny. Każda ekipa zamierzy się w bitwach 1 na 1 w tej samej mapie. Zoptymalizowano wydarzenie akcji handlowej. Przeprojektowano niektóre interfejsy gry. Tylko zarządcy, którzy są w sojuszu od co najmniej 24 mogą zostać wyznaczeni na kapitan karawany sojuszu, podczas gdy zarządcy, którzy są w sojuszu od co najmniej 8 godzin, mogą ubiegać się o dołączenie do karawany. Karawany, sorry. Ale to jest fajnie, bo to było zrąbane, nie? Więc coś jednak poprawiają. W ogóle to Supreme Strife pewnie ruszy w przyszłym roku. Może się uda w końcu tam w tym uczestniczyć. Zobaczymy, <laughs> ile zejdziemy z siły, więc czy się tam załapie do Suprema. Miałem tam już dwa zaproszenia. Może się uda. Jeżeli się uda, to będzie fajnie zagrać. Jeśli po wyznaczeniu kapitana karawany sojuszu nie skonfiguruje on formacji obronnej, do końca fazy przygotowania opuści sojusz lub teleportuje się poza zasięgiem królestwo. Podczas tego etapu karawana zostanie automatycznie anulowana, a szansa wyjazdu zostanie zwrócona. Zwrócone szanse nie mogą przekroczyć dziennego limitu. Nagrody z wydarzeń zostaną automatycznie wysłane pocztą, gdy karawana osobiście dotrze do celu. Fajna opcja. No i co, jeszcze ostatni tutaj mamy inne funkcje podpunkt, to też sobie już tutaj zapytamy, polecimy lepiej. Dodano ekskluzywny motyw miasta wyboru królestwa. Gdy zarządcy osiągną określony poziom wyboru królestwa, uzyskają dostęp do odpowiedniego motywu miasta. Dodano ekskluzywny motyw miasta wyboru królestwa. Okej. Spełnienie wymagań w późniejszym czasie zapewni rozszerzony dostęp do motywu. Okej. Możesz sprawdzić poziom wyboru królestwa za pomocą funkcji zapytania o punkty RoK. Okej. Dodano opcję szybkich rozkazów dostępnych na komputerze. Zarządcy mogą teraz wybrać preferowany układ sterowania spośród klasycznych oraz szybkich poleceń. No dobra, <laughs> zoptymalizowano odbieranie dziennych punktów akcji. Można je teraz otrzymać, o ile ich aktualna liczba jest poniżej limitu, a suma może przekroczyć maksimum po odebraniu dziennych punktów akcji. Okej, też to mi się zdaje, że to na plus, chociaż to pierwsze mnie ciekawi jeszcze. Usunięto kilka punktów surowców niższego poziomu żywnością i drewnem z centrum Królestwa Macierzystego. Dodano więcej punktów surowców wyższego poziomu ze złotem. O! Czyli co, złoto dziewiątka będzie wlatywać? Fajnie. Ale to dodano ekskluzywny motyw miasta z wyboru królestwa. Gdy zarządcy osiągną określony poziom wyboru królestwa, uzyskają dostęp do odpowiedniego motywu miasta. Ciekawe, co to będzie. To jestem tego ciekaw, bo to jest coś fajnego. Mi się wydaje, że to będzie coś fajnego. No zobaczymy, co tam Lili nam wymyśliła, nie? Ogólnie aktualizacja nie jakiś tam mega, wiesz, czy wiecie, czynnik zmienny i w ogóle nie ma, że nie wiadomo, jak się musimy tutaj nad tym, jak to niektórzy powiedzą, cieszyć i w ogóle nie wiadomo, jak to określać. Moim zdaniem normalna, standardowa aktualizacja, która no, wprowadza nam klasycznie eventy, wydarzenia, no i wprowadza nam parę nowości związanych z Z interfejsem, z tym, że możemy wyszukać forty, z tym, że będziemy mieli jakiś motyw królestwa. No zobaczymy, co tam wyjdzie, nie? Świątem, bo kolejna jakaś aktualizacja jak będzie, to pewnie będzie już przy nowym dowódcy piechoty, nie? Zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, dzięki wielkie, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał. Jak coś, zapraszam was na channel ziomków Optimusa, a pomału pracujemy też dla was nad pewnym Discordem, żeby wziąć i go, jakby tak powiedzieć, odświeżyć, uruchomić na nowo, żeby jednak gdzieś ta polska społeczność była na jakimś Discordzie, mogła z nią popisać, pogadać. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ile będzie chęci, ile tej chęci graczom zostanie. No i co? Do zobaczyska, trzymajcie się, hej!